Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Twoje słowo jest lampą dla moich kroków. Rekolekcje radiowe według metody świętego Ignacego. Tydzień czwarty. Dzień drugi. Pierwszy list świętego Jana Apostoła, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do czwartego. To wam oznajmiamy, co było od początku, cośmy usłyszeli o słowie życia, co ujrzeliśmy własnymi oczami, na co patrzyliśmy i czego dotykały nasze ręce. Bo życie objawiło się. Myśmy je widzieli i o nim świadczymy i głosimy wam życie wieczne, które było w Ojcu, a nam zostało objawione. Oznajmiamy wam, cośmy ujrzeli i usłyszeli, abyście i wy mieli współuczestnictwo z nami. A mieć z nami współuczestnictwo znaczy mieć je z Ojcem i Jego Synem Jezusem Chrystusem. Piszemy to w tym celu, aby nasza radość była pełna.
Stając w obecności Bożej, uczynię znak krzyża. Poproszę, aby wszystkie moje zamiary, decyzje i czyny były skierowane w sposób czysty do służby i chwały Jego boskiego majestatu. Wyobrażę sobie kwiat rozkwitający pośrodku pustyni. Poproszę w tej medytacji o dar zachwytu nad cudem objawienia. Rozpoczynam rozważanie Słowa Bożego. Czy potrafimy jeszcze docenić cud, o którym słyszymy? Święty Jan próbuje nam przekazać to, co głęboko dotknęło jego serca, a o czym tak trudno opowiedzieć ubogim ludzkim językiem.
Był świadkiem objawienia się odwiecznego Boga, źródła i dawcy życia. Nie tylko życia, jakie znamy obecnie, ale życia wiecznego, życia z Bogiem bez końca. Wielokrotnie słyszeliśmy te słowa głoszone w czasie homilii czy podczas rekolekcji, powtarzane w liturgii. Tak łatwo do nich przywyknąć. Czy ta prawda porusza jeszcze moje serce? Święty Jan miał ten przywilej, że mógł własnymi rękami dotknąć wcielonego Słowa. Ale Jezus, żywe Słowo Boga, wciąż z nami jest, choć w innej postaci. Teraz tylko ode mnie zależy, czy pozwolę, by był obecny w moim życiu i przemieniał je. By przemieniał mój sposób patrzenia na świat i ludzi, mój system wartości. Owocem otwarcia się na Boże życie jest radość. Przepełniała ona uczniów Jezusa tak, że pragnęli dzielić się nią z wszystkimi wokół. Czy to pragnienie, by biec i dzielić się tym cudem, nadzieją wiecznego życia, jest też i we mnie? Czy w ogóle pozwalam sobie jeszcze na taką radość i zachwyt? Zakończę rozważanie osobistą rozmową z Panem o tej medytacji i odmówię Ojcze Nasz.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.